Dzień dobry Państwu, Dariusz Wieczorek i zapraszam na kolejny program Prosto z Parkietu, a dzisiaj porozmawiamy o rynku kryptowalut i o rynku metali szlachetnych. Na tych rynkach ostatnio bardzo dużo się dzieje. Kurs bitcoina ustanawia rekord, srebro jest najwyżej od czternastu lat. Zapraszam na rozmowę. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest Konrad Ogrodowicz, doradca inwestycyjny, zarządzający funduszami w Superfund T F I. Cześć Konrad.
Cześć, dzień dobry wszystkim.
Konrad, to zacznijmy może od rynku kryptowalut, od bitcoina. Mieliśmy no, poniedziałek to był rekord tej kryptowaluty, tej najpopularniejszej kryptowaluty. Cena przekroczyła sto dwadzieścia dwa tysiące dolarów. Teraz obserwujemy pewne schłodzenie, notowania spadły o dwa i pół procent. Powiedz mi, w two-, jak ty oceniasz, co było powodem tego mm, ostatniego wzrostu tej, tej, w ostatnich tygodniach? Co pchało notowania bitcoina w górę?
W końcu doczekaliśmy się wybicia z konsolidacji i przebiliśmy wcześniejsze szczyty na poziomie stu dwunastu tysięcy dolarów, więc wydaje się, że ponownie zainteresowanie, zainteresowanie wraca na ten rynek. Może być to powiązane z Crypto Weekiem, który trwa obecnie w Stanach Zjednoczonych, czyli w Sejmie. Tak naprawdę w tym momencie trwa, trwają obrady odnośnie trzech aktów. Genius Act dotyczącego stablecoinów, aktu dotyczącego cyfrowego dolara, a także ustanowienia, które kryptowaluty są zaliczane do papierów wartościowych, a które do instrumentów pochodnych, więc na pewno oczy inwestorów są zwrócone na Stany Zjednoczone, ale też trzeba jasno stwierdzić, że sentyment jest dobry do ryzykownych aktywów, bo również rynki akcji dobrze sobie radzą.
Mhm. Niezależnie od tej trwającej w sumie rywalizacji czy wojny handlowej, tak jak wspomniałeś, wspomniałeś, rynki akcji sobie dobrze radzą, również właśnie kryptowalut. A twoim zdaniem, jakie argumenty przemawiają za tym, że ta, te, ten trend wzrostowy na Bitcoinie może być kontynuowany i czy po takiej zwyżce właśnie nie należy się jakaś taka głębsza korekta i gdzie ona mogłaby się zatrzymać? Czy to są właśnie takie poziomy, nie wiem, stu dwunastu, stu piętnastu tysięcy dolarów, jeśli chodzi o bitcoina?
Zauważam taką tendencję, że wielu inwestorów już skreśliło bitcoina w tej hossie i nawet zaczęło grać na krótko, czyli na spadki bitcoina i ostatnie wzrosty są w dużej mierze powiązane z likwidacją krótkich pozycji. Wielu inwestorów po prostu ustawia stop lossy, czyli zamknięcie swojej pozycji powyżej wcześniejszych szczytów. I widać było znaczące przyspieszenie wzrostów po właśnie wybiciu stu dwunastu tysięcy, później szybko poszliśmy na sto szesnaście i wczoraj widzieliśmy nawet te sto dwadzieścia dwa tysiące, więc według mnie w dużej mierze jest to powiązane z likwidacją krótkiej, krótkich pozycji. Teraz oczywiście mamy korektę, natomiast trudno powiedzieć, czy ona zajdzie głęboko. Ja nie spodziewałbym się tutaj zejścia poniżej stu dziesięciu tysięcy. Według mnie ten trend wzrostowy będzie kontynuowany. Natomiast tutaj duży znak zapytania, jak będą zachowywać się rynki akcji, bo widzę dużą korelację bitcoina zarówno z indeksami S and P, jak i Nasdaq, a w tym momencie zaczyna się sezon wynikowy w Stanach Zjednoczonych, więc pytanie też, jak inwestorzy będą odbierać nowe informacje ze spółek. Jeżeli indeksy akcji będą rosły, to według mnie tutaj trend wzrostowy na Bitcoinie jak najbardziej powinien zostać utrzymany.
Mhm. Czyli trend wzrostowy powinien zostać utrzymany. Konrad, a czy twoim zdaniem, jak ty prze-, przewidujesz ewentualnie, jakie są takie średnie wskazania, e, nie wiem, światowych analityków co do właśnie tej e, przyszłej ceny bitcoina, gdzie ona może się zatrzymać? Czy to są nawet poziomy, nie wiem, stu czterdziestu, stu sześćdziesięciu tysięcy dolarów w tym roku? Powiedziałeś też o tym właśnie zamykaniu krótkich pozycji, że dużo, duża grupa inwestorów była nastawiona na spadek kursu rósł, a więc trzeba było zamykać. A powiedz mi, czy napływy do tych funduszy E T F-ów, czy tutaj one też są powiedzmy istotne, jeśli chodzi o koniunkturę na Bitcoinie?
Napływy do E T F-ów są bardzo istotne. Tutaj zauważamy wysoką korelację, to znaczy gdy są napływy, to Bitcoin rośnie, natomiast gdy są umorzenia, to Bitcoin spada, pomimo że te kwoty w tych napływające i wychodzące z E T F-ów nie są tak duże, jeżeli porównamy je chociażby do wolumenów na kontraktach terminowych na Bitcoina, czy nawet na wol-, wolumenów na giełdach kryptowalut. I w ostatnim tygodniu, w czwartek i w piątek widzieliśmy znaczące napływy do E T F-ów na Bitcoina, przede wszystkim do E T F-u BlackRocka, więc tutaj ten popyt się utrzymuje. Widać, że zarówno inwestorzy detaliczni, jak i instytucjonalni chętnie kupują bitcoina i co wcześniej wspomniałem, te nowe regulacje dotyczące rynku kryptowalut w Stanach Zjednoczonych powinny sprzyjać, ponieważ otwierają one drzwi dla nowych graczy, którzy po prostu czekają, aby ten rynek był coraz bardziej uregulowany.
Mhm.
Mhm. A powiedz mi, e, mówisz o nowych graczach, czy obserwujesz to, co się dzieje na rynku? Czy e, jest też e, szansa na nowych graczy, jeśli chodzi o bitcoina w Polsce? Bo mamy, będą za chwilę tak naprawdę nowe produkty z ekspozycją na bitcoina, fundusze e, od Bety, fundusz od Bety i e, fundusz z grupy P Z U. Myślisz, że tutaj e, to też takie, nie wiem, no, rozbudzi zainteresowanie bitcoinem na naszym rynku? Te nowe produkty?
W średnim i długim terminie myślę, że tak. Wchodzą nowe regulacje na poziomie Unii Europejskiej, co z biegiem czasu dotknie także naszego rynku i pozwoli to tworzyć właśnie nowe produkty inwestycyjne, co już, już się dzieje, natomiast myślę, że to dopiero początek tego trendu. Nie oszukujmy się, towarzystwa funduszy inwestycyjnych chcą dostarczać produkty, które będą chętnie kupowane, a widać ogromne zainteresowanie rynków, rynkiem kryptowalut, przede wszystkim wśród młodych osób, więc według mnie te produkty będą powstawać i coraz więcej osób będzie inwestować w ten rynek, co tak naprawdę utrzyma trend wzrostowy tego rynku, być może zmieni on trochę trajektorię i mam nadzieję, że też inne kryptowaluty wybiją się bardziej na rynku, natomiast no według mnie ten trend jest nie do zatrzymania.
Mhm. A jeszcze, bo zapomniałem, pytałem cię o tą taką średnie takie, wiesz, prognozy odnośnie do ceny bitcoina, powiedzmy, w tym roku. Czy ty y, przypominasz sobie, jakie one są, jakie to są poziomy? To, czy to są y, bardzo odległe od właśnie tych około stu, stu, stu dwudziestu tysięcy dolarów, jeśli chodzi o ten rok?
W tej hossie zauważyłem taką zależność, że tak naprawdę mieliśmy trzy fale wzrostowe i każda przebijała wcześniejsze szczyty mniej więcej o pięćdziesiąt procent. Więc jeżeli ma się to powtórzyć, to powinniśmy zawędrować mniej więcej na sto sześćdziesiąt tysięcy dolarów, bo dałoby to mniej więcej pięćdziesiąt procent powyżej tych około stu dwunastu tysięcy, które wcześniej widzieliśmy. Więc no jeżeli ta tendencja ma się powtórzyć, to zasięgu do wzrostów mamy jeszcze dużo.
Mhm. Konrad, Bitcoin jest nazywany takim cyfrowym złotem. Przejdźmy teraz płynnie na rynek metali szlachetnych. I tutaj bardzo ciekawą, do złota zaraz wrócimy, ale bardzo sytuację, bardzo ciekawą sytuację obserwujemy na kursie srebra, bo srebro jest chyba najdroższe od czternastu lat. Ta cena zbliżyła się do e, prawie czterdziestu dolarów za uncję. Ostatni miesiąc no to był rewelacyjny. Złoto mieliśmy w takim delikatnym trendzie spadkowym, a srebro rośnie. Dlaczego właśnie teraz jakby inwestorzy zwrócili się do srebra? Czy to też jest właśnie taka, nie wiem, trochę forma bezpiecznej przystani? Czy to jest też takie aktywo, które dobrze przechowuje wartość? Jak, jak to oceniasz?
Srebro ma bardzo dobre fundamenty od lat. Tak naprawdę deficyt srebra zauważamy już od sześciu lat, co znaczy, że jest większy popyt od podaży, czyli nowego wydobycia srebra. Głównie to wynika z tego, że rośnie popyt chociażby od producentów paneli fotowoltaicznych, a także od producentów samochodów elektrycznych, ponieważ przy produkcji tych wykorzystuje się srebro. Natomiast też zauważalny jest wzrost popytu inwestycyjnego, który w tym roku mocno wystrzelił. Nabycia do E T F-ów na srebro w pierwszym półroczu przewyższyły cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i w tym roku również zapowiedziany jest deficyt srebra według analityków, więc fundamenty są bardzo dobre od lat. Natomiast inwestorzy głównie, głównie ceną srebra jednak porusza kapitał spekulacyjny i widać, że w tym roku inwestorzy ponownie zauważyli ten metal. Według mnie wynika to przede wszystkim z tego, że złoto już powoli robi się drogie. Pomimo tego, że wciąż ma bardzo dobre fundamenty, to wydaje się, że jednak te ostatnie wzrosty są zbyt dynamiczne. No i tutaj pojawia się srebro i, i jeżeli ma się spełnić taki pełny cykl na metalach szlachetnych, to właśnie wkraczamy teraz w taką zaawansowaną fazę i srebro, a także platyna i pallad powinny rosnąć szybciej od złota.
Mhm, to srebro w ciągu chyba ostatniego miesiąca wy-, wykonało taki rajd z rzędu sześciu procent. Myślisz, że pokona ten poziom, powiedzmy, psychologiczny czterdziestu dolarów? Jest tam taki spory potencjał jeszcze, jeśli chodzi o taki średni termin, długi termin?
Rynek srebra jest znacznie mniejszy od rynku złota, więc znacznie mniejszy kapitał jest tutaj potrzebny, aby wywindować cenę wysoko, więc jest to tak naprawdę idealny rynek, aby wywołać chociażby bańkę spekulacyjną, ponieważ jest to wystarczająco duży rynek, aby inwestorzy instytucjonalni mogli w niego mocniej wejść, a z drugiej strony wywindować mocno cenę. Ja bym zauważył platynę, która w ostatnim czasie przez około półtora miesiąca urosła pięćdziesiąt procent, tak? Więc jakby ze srebrem może być w którymś momencie podobnie i według mnie tutaj potencjał wzrostu tak naprawdę jest nieograniczony, jeżeli mówimy o potencjale spekulacyjnym. W dwa tysiące jedenastym roku srebro dotknęło pięćdziesięciu dolarów za uncję, natomiast było to krótkoterminowo, tak? Jeżeli sobie weźmiemy, spojrzymy sobie na wykres z, z wycenami kwartal, na koniec kwartałów, to już teraz mamy najwyższą cenę kwartalną w historii, tak? Ponieważ w tym dwa tysiące jedenastym roku ta cena powyżej około, w okolicy pięćdziesięciu dolarów było w bardzo krótkim czasie. Więc cena srebra już jest wysoko, natomiast mówimy tutaj o poziomie porównywalnym do dwa tysiące jedenastego roku, tak? Więc jakby natomiast wszystko, tak jak wiemy, urosło w cenie, więc według mnie srebro mimo wszystko teraz realnie należy je wycenić, że jednak jest tanio. Stąd według mnie jest jak najbardziej tutaj duży potencjał wzrostu i nawet trudno tutaj określić poziomy, do jakich moglibyśmy dojść, jeżeli uruchomiłaby się tutaj bańka spekulacyjna.
Mhm. To przejdźmy trochę do tego większego rynku, który jest mniej spekulacyjny, czyli rynku złota. I tutaj, tak jak wspomnieliśmy, tak, mieliśmy rekord. No, rekord był chyba na początku kwietnia tego roku i to był poziom taki ponad trzy i pół tysiąca dolarów za uncję. I od tamtego czasu mamy taki no, trochę trend boczny. Ostatni miesiąc to był delikatny spadek dwa procent. Czy to są już takie, powiedzmy, poziomy na teraz? Potrzebna jest taka dłuższa przerwa czy dłuższy trend boczny, żeby była konsolidacja do ewentualnego dalszego wybicia? Czy złoto w takim długim terminie ma jeszcze potencjał właśnie do, nie wiem, nawet czterech tysięcy dolarów? Jak to widzisz?
Według mnie złoto jak najbardziej ma potencjał, aby rosnąć dalej, chociażby jak sobie spojrzymy na ilość złota trzymanego w E T F-ach, czyli tak naprawdę odzwierciedlenie popytu wśród inwestorów detalicznych przede wszystkim, to obecny poziom, czyli ilość ton posiadanego złota przez E T F-y jest mniejszy niż w szczytowym momencie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Więc według mnie jesteśmy tutaj dalecy od bańki spekulacyjnej na złocie. Po prostu poprawiły się fundamenty, zatem w końcu rynek to zauważył i cena złota urosła. Więc według mnie długoterminowo jest tutaj wciąż bardzo duży potencjał wzrostowy, natomiast krótkoterminowo ta cena już jest po dużych wzrostach. W tym roku mówimy o wzrostach blisko trzydzieści procent. Zeszły rok też był udany. Tak naprawdę w ciągu półtora roku złoto urosło około sto procent, tak? Bo dołek mieliśmy w okolicy tysiąc sześćset, teraz mamy cenę około trzy tysiące trzysta. Więc jest to duży wzrost jak na ten rynek, więc nie spodziewałbym się już tak dynamicznych wzrostów w krótkim czasie, ale takim średnim i długim terminie uważam, że złoto wciąż ma bardzo dobre perspektywy.
Mhm. Dzisiaj rozmawiamy przed danymi o inflacji w Stanach Zjednoczonych. Poznamy te dane po południu, rynki jakoś będą musiały, odniosą się do tego, będą też jakby zastanawiać się, co dalej z polityką pieniężną w Stanach, co zrobi Fed. Konrad, tak, takie ogólne pytanie, jak właśnie polityka pieniężna, oczekiwania, stopy procentowe, wysokość stóp procentowych działa, czy determinuje właśnie, czy rynek bitcoina, czy rynek właśnie złota, srebra?
Teoria mówi, że niższe stopy procentowe powinny wspierać ryzykowne aktywa, takie jak akcje i kryptowaluty. Więc niższa inflacja powinna zostać odebrana pozytywnie przez rynek, a wyższy, wyższa negatywnie. Natomiast wydaje się, że w tym momencie ważniejsze są inne czynniki, chociażby wojna celna, która ma miejsce, a także taki sentyment rynkowy, bo jak sobie spojrzymy obecnie na zachowanie ryzykownych aktywów, chociażby w weekend mieliśmy informację o nowych cłach od pierwszego sierpnia na Unię Europejską i rynek tak naprawdę nie reaguje na te informacje, czyli sentyment rynkowy jest bardzo dobry, więc niezależnie jakie dane dzisiaj byśmy mieli, to uważam, że te trendy wzrostowe powinny zostać utrzymane, ponieważ sentyment rynkowy jest pozytywny.
Mhm. A gdyby tego pierwszego sierpnia, jeżeli te negocjacje nie przyniosą, powiedzmy, pozytywnych rozwiązań, gdyby pierwszego sierpnia prezydent Trump wprowadził te cła, to myślisz, że zachowanie różnych klas aktywów, w tym właśnie bitcoina i, i, i metali, byłoby podobne do tego zachowania z dnia wyzwolenia, czyli z początku kwietnia, bo wtedy mieliśmy, to był szok, wtedy ceny rzeczywiście pospadały. Czy w tej chwili rynek już jest na to odpornił się, tak? I będzie bardziej neutralnie reagował?
Według mnie rynek uodpornił się, co właśnie widać po ostatnich zachowaniach, więc na pewno nie spodziewam się tak dużych ruchów, natomiast mimo wszystko mogłoby by to być negatywnie odebrane i mogłoby wpływać negatywnie w średnim terminie, co po prostu przełożyłoby się to na dane gospodarcze, które pewnie byłyby gorsze, ponieważ ze względu na wyższe cła pewnie konsumpcja by spadła w Stanach Zjednoczonych i nie tylko, więc wpłynęłoby to negatywnie na dane gospodarcze, co z czasem wpłynęłoby także na, negatywnie na rynki, chociażby rynki akcji. Natomiast na pewno nie można oczekiwać już podobnego zachowania jak w początku kwietnia tego roku.
Mhm. Na koniec jeszcze zapytam się, bo jesteś jednym z współzarządzających e, funduszami w Superfund T F I i macie taki fundusz z ekspozycją właśnie na rynek e, złota, srebra. To jest Superfund spółek złota i srebra i on ma stopę zwrotu niesamowitą, jeśli chodzi o od początku tego roku. To jest stopa zwrotu rzędu czterdziestu sześciu procent. Powiedz mi, czy obserwujecie spore napływy, czy rzeczywiście Polacy, którzy no dosyć dużo kapitału wpłacają do funduszy dłużnych, inwestujących w obligacje, stronią od funduszy akcyjnych, ale czy na nowo odkrywają właśnie te fundusze z ekspozycją na rynek metali szlachetnych?
Widzimy zwiększone zainteresowanie w tym roku, więc zauważalny jest właśnie popyt wśród inwestorów bardziej w tym roku niż w zeszłym, pomimo że w zeszłym roku również mieliśmy hossę na metalach szlachetnych, no ale inwestorzy zawsze potrzebują trochę czasu. I też dodam, że mamy fundusz akcji blockchain, który inwestuje w spółki powiązane z sektorem blockchain i tutaj też widzimy wzmożone zainteresowanie w tym roku, więc jak widać inwestorzy nie wybierają tylko tych bezpiecznych przystani, czyli funduszy obligacji, ale także szukają jakichś alternatyw inwestycyjnych, które mogą dać im więcej zarobić.
Mhm. To na koniec, Konrad, podsumowując naszą rozmowę, ty jesteś, jeśli chodzi o zarówno bitcoina, jak i srebro czy złoto, takim powiedzmy umiarkowanym optymistą albo optymistą. W długim terminie widzisz argumenty za zwyżką cen tych aktywów, tak?
Dokładnie.
Dobrze, bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był Konrad Ogrodowicz, doradca inwestycyjny, zarządzający funduszami w Superfund T F I. Dziękuję bardzo, do widzenia.